Moi drodzy, staram się na ogół żyć i cieszyć dniem dzisiejszym. Tym, co Bóg daje mi teraz. Głównie dlatego, że na przeszłość nie mam już żadnego wpływu, tak? A przyszłości jeszcze nie potrafię dosięgnąć. Są jednak takie chwile w moim życiu, gdy wybiegam w przód. Gdy zadaję pytanie Bogu, nieraz ludziom, dotyczące tego, co będzie. Są takie chwile w życiu człowieka, że nie tylko zajmuje się tym, co jest teraz, ale nagle myśli uciekają do tego, co będzie. Uczestniczyłem ostatnio w pogrzebie młodego człowieka, 25-latka, mojego ucznia byłego, z którym zdobywałem największe sukcesy sportowe w swojej karierze. To była taka niezwykła ekipa młodych ludzi. I wiecie, był kimś takim niezwykłym moim zdaniem. Już w młodym wieku świat otworzył się przed nim otworem i on całym sobą w ten świat wszedł. Czerpał całymi garściami, jak to się mówi, z tego, co daje ten świat. Ale w pewnym momencie choroba dopadła go i coś się zmieniło. Wiecie, stojąc na tym pogrzebie, nie czułem w sercu smutku, nie targał mną jakiś niepokój, ale wręcz przeciwnie. To było takie nie na miejscu. Czułem radość. Ponieważ ten młody człowiek tuż przed śmiercią oddał swoje życie Jezusowi. Ten młody człowiek świadomie oddał swoje życie Jezusowi i wiedziałem, stojąc tam wśród tych młodych, zadających sobie pytanie, może o przyszłość ludzi, byłem świadomy, że On jest w niebie. On jest u Jezusa. Są takie chwile, kiedy zadajemy pytanie o przyszłość. Masz takie momenty? Na przykład, kiedy nadejdzie koniec? Kiedy to wszystko się skończy? Sięgnijmy do Słowa Bożego. W Ewangelii Mateusza, 24 rozdziale, wersety od 3 do 14. Czytamy.
Zaraz pojawi się pewien fragment. A gdy siedział na Górze Oliwnej, podeszli do niego uczniowie i pytali na osobności. Powiedz nam, kiedy to nastąpi? Jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata? Na to Jezus im odpowiedział: strzeżcie się, żeby was ktoś nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: ja jestem Mesjaszem, i wielu w błąd wprowadzą. Będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać. I będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze. Będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą. A ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Na osobności. Nieoficjalnie, publicznie, nie wśród tłumów, by inni słyszeli, ale na osobności. Dlaczego zapytali apostołowie Jezusa na osobności o tak niezwykłą rzecz? Ano myślę dlatego, że to nie było modne pytanie. To nie było pytanie, które się wkomponowywało w trend tego świata. Ono było niezręczne. To tak jak my stajemy nieraz i mamy się przyznać do Boga. Czujecie tą niezręczność? Dlatego wzięli apostołowie Jezusa na miejsce ustronne i zadali mu to pytanie. Kiedy nadejdzie koniec? Kiedy przyjdziesz powtórnie? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Odpowiedź Jezusa na to pytanie jest dla mnie bardzo ważną lekcją. I chciałbym się troszeczkę tym z wami podzielić. Nie podaje on konkretnego miejsca ani daty. Zauważyliście?
Ale mówi coś zupełnie innego. Dwie rzeczy wskazuje. Po pierwsze, ukazuje niebezpieczeństwa i toksyczny klimat poprzedzający jego przyjście. Po pierwsze, ukazuje ten zły, trudny, niebezpieczny, toksyczny klimat, jaki poprzedzi koniec, jaki poprzedzi jego powtórne przyjście. I po drugie, podaje właściwą postawę, którą muszą prezentować jego wyznawcy. Jaką muszą się uzbroić jego dzieci. Dlaczego uzbroić? Bo to nie będzie czas pokoju. To będzie czas walki. To będzie czas walki o utrzymanie wiary. To będzie czas walki, by nie dać się zwieść. To będzie czas zmagania, by pozostać uczniem Chrystusa. Kochani, żyjemy w czasach ostatnich. Nie mam wątpliwości. Na każdym kroku jesteśmy zwodzeni, by stanąć plecami do Jezusa, by się od Niego odwrócić. Podlegamy mamieniu, ulotnym bogactwem i pięknem tego świata. Z drugiej strony bombardują nas informacje o wojnach, konfliktach, przestępstwach, o chorobach, epidemiach, wypadkach. Słyszycie to? Jest tak czy nie? Ile tego jest? Równocześnie wciska się nam zbawienne recepty, cudowne programy, niezawodne zabezpieczenia naszego życia, naszej przyszłości, naszych rodzin. Że jak to kupisz, że jak w to wejdziesz, to jesteś bezpieczny. Że to jest prawdą, a to prawdą nie jest. Jak tym wszystkim nie dać się zwieść? Jak tym wszystkim ostać się? Wciska nam się konkretny styl życia. Jakże daleki od tego, co proponował Jezus. Jakże inny niż ten, który podał w swoim słowie nasz Pan Jezus Chrystus. Wszystko po to, by nie widzieć, nie słyszeć i nie zakochać się w Jezusie. Wszystko to po to, by nie zachwycić się Nim na wieczność. Tak jak można to zrobić? Można się zachwycić Jezusem na wieczność? Alleluja. Przeżywamy to.
Oto toksyczny klimat, w którym przyszło nam żyć. To są czasy, o których czytaliśmy. Żyjemy w takim momencie historii tego świata. I na to nie mamy żadnego wpływu. Nie zmienisz tego świata. Nie spowodujesz, że będzie mniej toksyczny, że będzie łatwiej, że będzie mniej ataków, będzie mniej wypadków, będzie mniej epidemii, wojen i konfliktów. Nie masz na to żadnego wpływu. Ale masz konkretny wpływ na to, jak się wobec tego wszystkiego zachowasz. Jaką postawę przyjmiesz. I czy dalej będziesz światłem Chrystusa, który jest latarnią na tym morzu nieprawości, czy popłyniesz z prądem? Czy dasz się zwieść? Przeczytajmy jeszcze raz ten fragment, ale wersety tylko 11-14. Mateusz 24, 11-14. Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą, a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. A ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. Jakże ten koniec jest już blisko. Nie wiem, kiedy to będzie. Ale widzicie, czytając to wszystko, widzę, że to się dzieje. Nieprawości, wojny, konflikty, głoszona Ewangelia. Amen? I nagle niespodziewanie w tej całej scenerii nadejdzie koniec. W tym niezdrowo duchowym zaduchu powstaje, słuchajcie, wielu fałszywych proroków, jak mówi Słowo Boże. I wielu w błąd wprowadzą. Zacząłem się zastanawiać nad tym elementem tej układanki. Kto to są ci współcześni nam, fałszywi prorocy, którzy powstają, jest ich wielu i wielu w błąd wprowadzą. Wiecie, myślę, że to nie chodzi o takich proroków, którzy stają w jakimś duchowym transie z zamkniętymi oczami i hipnotyzują tłumy. Nie. To chodzi o każdego, kto powstaje w twoim życiu i przynosi ci receptę, przynosi ci koncepcję, przynosi ci program, który nie jest zgodny z wolą Bożą dla twojego życia.
Ileż tego jest? To może być ktoś bliski z twojego otoczenia. Powiesz, jak? Tak! Powstanie wielu fałszywych proroków. To może być ktoś bliski z twojego otoczenia, kto po prostu powstanie nagle z czymś, czego Bóg nie chce w twoim życiu i spróbuje cię odwrócić od Jezusa. Spróbuje cię postawić do Niego plecami i tyłem. Dlatego mówi Słowo Boże, że będzie ich wielu i wielu w błąd wprowadzą. To nie chodzi o wybitne jednostki, wybitnych proroków fałszywych, którzy się pojawią i usłyszymy o nich tylko w telewizji. Popatrzcie na takiego Piotra. W pewnym momencie powstał i powiedział Jezusowi: Panie, nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Chodziło o śmierć Jezusa na krzyżu. I co Jezus wtedy powiedział? Zejdź mi z oczu, szatanie. Żyjemy w czasach, gdy nasz przeciwnik posłuży się nawet kimś bliskim w twoim otoczeniu, aby cię tylko postawić plecami do Jezusa, aby cię odciągnąć od źródła życia, abyś stracił Zbawcę z oczu i poszedł. Nieświadomie, początkowo tak minimalnie w bok. A wiecie, jak to jest ze statkiem? Jak troszeczkę zmieni kurs, to po godzinie, po dwóch, po 10 jest już zupełnie gdzie indziej. Nie tam, gdzie miał być. To ktoś, kto pojawia się w twoim życiu i nie ma dla ciebie woli Bożej. Odciąga cię od niej. Dlatego Jezus mówi, strzeżcie się, bądźcie czujni, wpatrujcie się we mnie. Nie spuszczaj ze mnie oczu. Nawet jeżeli twoje najbliższe otoczenie mówi coś innego, twoja rodzina mówi coś innego, to ty nie spuszczaj ze mnie oczu, bo ja jestem życiem i zmartwychwstaniem. Jesteśmy świadkami wzmagania się nieprawości w świecie. Możemy tak powiedzieć? I oziębłości w stosunku do miłości. Wzmoże się nieprawość i oziębnie miłość wielu, mówi Słowo Boże. W tym kolejnym elemencie tego słowa.
Grzech w sercu i chłód w relacji to jest znak i symbol czasów ostatnich. Wzmoże się nieprawość i oziębi niemiłość. Grzech w sercu, nierozwiązany problem grzechu i oziębłe relacje wśród ludzi to jest znak czasów ostatnich. I wiecie, tak patrzę niedaleko gdzieś tam, ale wokół siebie, to widzę, że to ma miejsce. To ma miejsce. Ludzie nie radzą sobie z grzechem. I to ma wpływ na to, że nie radzą sobie również z relacjami. Z najbliższymi i z tymi dalszymi. Człowiek od zawsze próbował poradzić sobie z grzechem. To nie jest tak, że ludzie chcą grzeszyć. Człowiek ma gdzieś wewnętrzną taką świadomość, że grzech jest czymś złym. Ale mimo, że próbował człowiek od początku, od zawsze poradzić sobie z grzechem, nigdy sobie z nim nie poradził. W tym temacie człowiek zawiódł. I nie myśl, że jesteś kimś lepszym. Każdy z nas, jeśli chodzi o ten temat, zawiódł. To nas przerasta. Tym problemem musiał zająć się ktoś inny. Niezwykły specjalista, nasz Pan Jezus Chrystus. Wiecie, Jezus umierając na krzyżu wykupił nas swoją krwią z niewoli grzechu. W liście do Rzymian 3:23 czytamy: Wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. W Słowie Bożym na określenie grzechu używamy greckiego słowa hamartia. Hamartia to słowo, które tłumaczymy jako chybienie, nietrafienie do celu. I jakże nam jest to bliskie, nie trafić do celu. Jakże znamy ten grzech z autopsji. Nietrafione słowa, nietrafione decyzje, tak? Nietrafiona postawa. Znalazłem się w niewłaściwym miejscu. Jakże to jest nam bliskie. Niefortunne decyzje, inwestycje, minięcie się z prawdą. Po prostu w naszej naturze jest nie trafić do celu, czyli zgrzeszyć. I nie radzimy sobie z tym.
Jak często nie trafiam do celu. Mimo że jestem chrześcijaninem, jak często nie trafiam do celu. Zresztą grzech to nie tylko to, co zrobiłem, ale to odziedziczona po przodkach moja natura. Jakże wspaniale, że Jezus zajął się moim grzechem. Jakże wspaniale, że mnie odciążył z tej misji poradzenia sobie z własnym grzechem. Niezwykły jest nasz Pan. Teraz chciałbym zwrócić waszą uwagę na różnicę w sposobach. Widzicie, i człowiek próbował rozwiązać problem grzechu i Bóg rozwiązał problem grzechu. Jaka jest różnica? Posłuchajcie. Obie próby dążą do tego, by grzechu się pozbyć, tak? Chodzi o to, żeby grzechu co? Nie, by nie było. Właśnie. Ludzkie staranie przypomina, wiecie, zamiatanie grzechu pod dywan. Chcę, żebyście ten obraz zapamiętali. To jest jakby esencja tego, co dzisiaj chcę powiedzieć. Wszelka ludzka próba poradzenia sobie z grzechem to jest zamiatanie go pod dywan. Co to powoduje? Czy on znika? Może znika z naszego patrzenia. Nie widzimy go tak pozornie, ani inni go nie widzą. Ale on się gdzieś gromadzi. Ludzkie próby rozwiązania problemu grzechu to jest zamiatanie grzechu pod dywan, pod którym gromadzi się, gnije, fermentuje i wcześniej czy później wylezie. Powiem tak. Natomiast Bóg zrobił coś zupełnie innego. On też przykrył twój grzech. Tylko nie dywanem, tak jak ty. On przykrył twój grzech swoją miłością. Bo miłość zakrywa wiele grzechów. On odsunął twój grzech, że nie musisz mieć z nim kontaktu, styczności. W Psalmie 103, 12 wersecie czytamy: jak jest odległy wschód od zachodu, tak daleko odsuwa od nas nasze występki. Wow! Jak jest odległy wschód od zachodu, tak Bóg odsuwa od nas nasze występki. Warto jest oddać życie Jezusowi. Gdy to zrobisz, żałując za swoje grzechy, On ci po prostu je przebacza. Oddziela cię od nich, jak wschód od zachodu.
Dziś w czasach, gdy wzmaga się nieprawość, gdy nie sposób ustrzec się nietrafionych decyzji i postaw, Jezus proponuje ci przebaczenie twoich grzechów. Nie można wziąć zbawienia bez rozwiązania problemu grzechów. Nie można doświadczyć Bożej miłości bez wydobycia spod tego mojego dywanu moich grzechów, pokazania ich, powiedzenia: jestem winny, to jest moje, to jest moje, to jest moje. Tu zgrzeszyłem, to zrobiłem. Nie da się przyjąć Bożej miłości i zbawienia bez uznania się winnym, przeproszenia Boga, przeproszenia ludzi, których skrzywdziłem. Nie da się. Ale gdy to zrobisz, gdy się przyznasz, gdy się uznasz winnym, krew Jezusa obmywa cię z wszystkich grzechów. Stajesz się czysta i święta. Stajesz się nieskazitelny. I On to uczynił. On to sprawił. I zrobił coś jeszcze. Sprawił, że możesz tak jak On, miłością, którą masz od Niego, zakrywać grzechy i słabości innych ludzi. To jest niesamowite. Czytamy w 1 Piotra 4:8. Przede wszystkim miejcie wytrwałą miłość jedni ku drugim, bo miłość zakrywa wiele grzechów. Wow. Duch Święty przypomina nam, kochani, dzisiaj, że żyjemy w czasach, gdy wzmaga się nieprawość, a stygnie miłość. Wzmaga się nieprawość i stygnie miłość. I tego nie zatrzymasz. Dookoła słyszymy mnóstwo głosów. Powstają fałszywi prorocy, mali i więksi, którzy próbują nas odciągnąć od naszego Zbawcy. Próbują oszukać, przestraszyć, kupić. I co my na to? Lecz kto wytrwa do końca, mówi Słowo Boże, ten będzie zbawiony. Kto wytrwa do końca przy Jezusie, ten będzie uratowany.
Mamy tą obietnicę. Amen? Słuchajcie, mamy tą obietnicę. Wystarczy wytrwać. Nie dać się omamić, zwieść. W tych ostatnich czasach jest głoszona również Ewangelia, jak czytaliśmy w kolejnym elemencie tego słowa. Jest głoszona Ewangelia. Misjonarze wyjeżdżają w różne najdalsze zakamarki ziemi i głoszą Ewangelię. Ludzie się nawracają. I to też jest znak czasów ostatnich. Ale chcę ci powiedzieć, mój bracie i siostro, mój drogi gościu tego spotkania, że nie musisz wyjeżdżać gdzieś daleko. Wystarczy, jak otworzysz swoje usta i będziesz przyznawał się do Jezusa, opowiadał o Jego królestwie w twoim najbliższym otoczeniu. To się spotka oczywiście z niezrozumieniem, to się spotka oczywiście ze sprzeciwem, ale będą również tacy, którzy otworzą swoje serca i zobaczysz, jak zbawienie staje się ich udziałem. Amen? Chcemy tego? Chcemy tego. W tych czasach jest głoszona Ewangelia. Wiecie, gdy ona będzie głoszona nagle i niespodziewanie, nadejdzie koniec. Jakże cudownie by było, gdy Bóg nas zastał właśnie w takiej scenerii. Kiedy ty głosisz komuś Ewangelię o Królestwie, mówisz i nagle przychodzi Jezus. Jest koniec. Oby nie zastał nas Bóg w innej scenerii. Nie chcę rozwijać tutaj wizji negatywnych, bo wierzę, że zastanie nas tym, co trzeba. Co jest tym końcem, o którym mówi Słowo Boże? I wtedy nadejdzie koniec. Jedni myślą, że to jest koniec świata. Inni uważają, że to jest koniec twojego i mojego życia. A ja w tym słowie zobaczyłem Jezusa, bo On jest nazwany Alfą i Omegą, początkiem i końcem. Wiecie, jedni czekają na koniec i się boją, a ja czekam na Jezusa i się nie boję. Taka jest różnica. Gdy nie dasz się zwieść, gdy będziesz wierny Jezusowi, gdy będziesz tak, jak Bóg ci pozwoli, przyznawał się do Niego, stawał w miejscu świadectwa dla innych ludzi, to w pewnym momencie twojego życia nadejdzie Jezus. Nie jakiś straszny koniec, ale po prostu nadejdzie Jezus.
I zabierze cię. Powie ci, sługo wierny, pójdź w przedsionki twojego Pana. Czyż nie na to czekamy? Dla jednych będzie to straszny koniec. Dla innych, wierzę, że dla nas, będzie to coś niesamowitego. To będzie uczta, to będzie radość. Pozwól na to, aby Jezus zajął się twoim grzechem. Niech dywan twojego życia nie ukrywa twoich grzechów. Pozwól, niech Boża miłość zakryje je. I ucz się od twojego Pana robić tak samo. Bo możesz albo zauważać, wytykać, wydobywać grzechy spod dywanów innych, ale możesz również swoją miłością nie usprawiedliwiać grzechu, bo to nie do nas należy, ale swoją miłością przykrywać i dawać ludziom szansę, by Jezus zajął się ich grzechami. Dywan nie jest rozwiązaniem problemu grzechu. Miłość. Nie dywan, tylko... Co? Powiedzcie głośno. Nie dywan, tylko... Jeszcze raz. Całym zdaniem. Razem. Nie dywan. Amen. Zapamiętacie? Z tego słowa tylko tyle. Zapamiętajcie, że nie dywan, tylko miłość. I będzie dobrze. Niech Duch Święty nas poprowadzi w tą stronę. Amen.